Dzisiaj Wam pokażę, jak zainstalować film wideo z YouTube'a na stronie. Logujemy się na naszą stronę, wybieramy Gridboxa, a następnie przechodzimy do strony, którą chcemy, na której chcemy umieścić film wideo z YouTube'a. O, tu poprzedni film był. Nic, usuniemy go. Na potrzeby tej prezentacji utworzymy nową sekcję, którą przesuniemy następnie na samą górę i wywołamy plugin wideo. Jak widzicie, otwiera się nowe okno, w którym to musimy mm, wkleić I D wideo filmu z YouTube'a. I D wideo z YouTube'a jest to kawałek, są to znaki alfanumeryczne po znaku równości. Kopiujemy I D i następnie przechodzimy na naszą stronę i wklejamy. I to wszystko. Jak widzicie, mamy tu możliwości ustawienia, od której sekundy ma się zaczynać dany film. Po otwarciu strony, czy ma ten film od razu się otwierać, czy pojawiać się tego typu ikonka pozwalająca otworzyć film. Są też e, możliwość ukrycia kontrolek e, filmu oraz info, info w tym miejscu. Zapisujemy teraz naszą stronę i sprawdźmy, jak to wygląda od frontu. Jest nasz film. To wszystko. Dziękuję.